Witajcie, drodzy słuchacze i widzowie, w kolejnym odcinku.
Wojna o sukcesję mantuańską, konflikt zbrojny toczący się w latach 1628-1631 o tron księstwa Mantui spowodowany wymarciem głównej linii książęcej rodu Gonzagę w 1627 roku. Polityczne tło wojny stanowiły rywalizacja francusko-habsburska oraz wojna trzydziestoletnia. Katastrofa Habsburgów, oszałamiające oblężenie Mantui 1629, wojna trzydziestoletnia. W 1628 roku, gdy Europa Środkowa była w ogniu wojny trzydziestoletniej, a siły katolickie i protestanckie były zajęte walką o władzę i religijną prawość w północnowłoskiej Mantui, walka o sukcesję i dziedziczenie między kilkoma pomniejszymi książętami wciągnęła najpotężniejsze mocarstwa Europy w konflikt, którego wszystkie chciały uniknąć. Konflikt, który obejmował oblężenie wyspy, silnie ufortyfikowanej i objętej niezamierzoną kwarantanną. Był to konflikt charakteryzujący się intrygami politycznymi i złożonymi uwikłaniami rodzinnymi. Rozplątaliśmy je i przedstawiamy uproszczoną, ale kompleksową analizę wojny o sukcesję w Mantui. Współczesna historiografia opowiada tę intrygującą historię w następujący sposób. 22 grudnia 1612 roku pokój przerodził się w zamieszki w małym włoskim księstwie. Tego dnia zmarł Franciszek IV z Mantui. Jego dynastia, ród Gonzagę, rządziła w księstwie Mantui od XIV wieku. Ród Gonzagów zdołał nawet rozszerzyć swoje panowanie na Montferrat dzięki sprytnej polityce małżeńskiej w 1531 roku. Francesco Gonzagę władca nie pozostawił po sobie męskiego potomka, jedynie trzyletnią córkę Marię. Jego młodsi bracia, Ferdynand I, 1587-1626 oraz Wincenty II, 1594-1627, należący do stanu duchownego z kardynalatem, odpowiednio od 1605 i 1615 rok, poszli w ślady brata, przyjmując stan książęcy i zawierając małżeństwa. Ich próby ratowania dynastii zakończyły się niepowodzeniem. Wincenty II zmarł 25 grudnia 1627 roku w wieku 33 lat, w dniu, którym jego 18-letnia siostrzenica Maria poślubiła dalekiego krewnego Karol II Gonzagę, francuskiego księcia Nevers i Rethel. Zrodziło to problem dynastyczny, jako że Karol reprezentował poboczna linię Gonzagów. Z kolei cesarz Ferdynand II, który przed 5 laty poślubił siostrę trzech książąt, Eleonorę Gonzagę, starał się pozyskać Mantuę jako dziedzictwo lenne i połączyć rody Gonzagów i Guastallów z Hiszpanii. Żądania Karola II popierane były przez Francję, co groziło zwiększeniem niezadowolenia Habsburgów. Cesarza wspierała Sebodie, której władca Karol Emanuel I zamierzał pozyskać Montferrat. Nieporozumienia skłoniły Francję do wysłania swoich wojsk pod dowództwem Gina de San Benete de Toiras do północnej Italii. W roku 1630 udało się zdobyć Mantuę.
Konflikt przerwało jednak włączenie się Szwecji do wojny trzydziestoletniej, co skierowało uwagę cesarza na inny teatr wojny. 6 kwietnia 1631 roku Karol II Gonzagę zawarł porozumienie pokojowe z Ferdynandem II w Cherasco. Sabaudia otrzymała część Montferratu, zmuszona była jednak oddać Francuzom twierdzę Pinerolo.
Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie znowu odkryjemy historię. Do usłyszenia. Pozdrawiam.